Uczysz się słówek, ale po kilku dniach już ich nie pamiętasz? I może nawet myślisz czasem, że masz słabą pamięć lub nie masz talentu do języków? Wydaje mi się, że problem jest nie w tobie, ale w błędnych założeniach. I za chwilę ci to wszystko wyjaśnię. Nazywam się Dorota Werner, moją pasją są języki. I prowadzę ten kanał po to, żeby pomóc ci uczyć się szybciej, skuteczniej i przyjemniej. Uczenie się słówek potrafi być naprawdę frustrujące. Po pierwsze, to nie jest zbyt atrakcyjne i ciekawe. Z reguły nie bardzo lubimy to robić, musimy się do tego zmusić, a kiedy już nam się wydaje, że wreszcie nam się udało, za kilka dni okazuje się, że niestety efekt nie jest aż tak wspaniały, jak myśleliśmy, a czasami wszystko prawie trzeba zaczynać od nowa. A dlaczego tak się dzieje? Z bardzo prostej przyczyny. Po prostu ignorujemy to, jak pracuje nasz mózg. A nasz mózg musi się ze słowami zaznajamiać bardzo stopniowo i sam musi właściwie wybierać, które znajomości pogłębi, a których nie. To jest trochę tak jak z ludźmi. Jest takie żartobliwe powiedzonko, że ludzi można znać na czterech różnych poziomach. Pierwszy poziom to słyszałam o nim, drugi widziałam go, trzeci rozmawiałam z nim, a czwarty piłam z nim. Jak zwykle w takich powiedzonkach i dowcipkach zawsze jest trochę jakiejś prawdy. I zupełnie ta sama sytuacja jest ze słowami. Możemy znać słowa też na wielu różnych poziomach. Oczywiście nie będziemy pić ze słowami, ale są słowa, o których tylko słyszeliśmy. To znaczy zdajemy sobie sprawę z tego, że istnieją, gdzieś nam tam błysnęły, nie za bardzo nawet wiemy, co znaczą. Są też słowa, które rozumiemy i nie przeszkadza nam, jeżeli ktoś ich używa, ale nie potrafimy jeszcze użyć ich sami. Albo nie przychodzą nam do głowy wystarczająco szybko, żeby użyć ich, kiedy mówimy, albo nie za bardzo potrafimy użyć je w zdaniu, bo nie wiemy na przykład, z jakim przyimkiem czy z jakim przypadkiem ich użyć. I wreszcie jest ten zasób słów, którym potrafimy się w pełni posługiwać, które przychodzą nam do głowy automatycznie, co do których nie mamy żadnych wątpliwości co do ich znaczenia, wymowy, wiemy, jak działają w zdaniu i potrafimy ich użyć w każdej sytuacji niemal bezmyślnie i automatycznie. Naszym problemem najczęściej jest to, że nie zdajemy sobie z tego sprawy, że to jest normalne i tak mamy nawet w języku ojczystym. Chcielibyśmy, żeby wszystkie słowa, które znamy, od razu były na tym ostatnim etapie znajomości. A to przecież zupełnie niemożliwe. Niekoniecznie trzeba zawsze przejść przez wszystkie stadia, bo czasami zdarza się, że kogoś poznamy w barze i już tego pierwszego dnia z nim pijemy. Są też takie osoby, o których słyszeliśmy i pić z nimi nigdy nie będziemy. I zupełnie tak samo będzie ze słowami. Na co dzień w różnych tekstach w języku ojczystym spotykamy się z mnóstwem różnych słów. Kiedy słuchamy innych ludzi, radia, telewizji, oglądamy filmy, często napotykamy na słowa, których nie znamy lub nie używamy i wcale nam to specjalnie nie przeszkadza. Z tych słów wybieramy te, które nam się do czegoś przydadzą i stopniowo je oswajamy.
Najbardziej dokładnie to widać, kiedy języka uczą się małe dzieci. A już najlepiej to widać, kiedy uczą się brzydkich wyrazów. Być może dlatego, że kiedy dziecko nauczy się słowa typu dlaczego albo dokąd, to nikt nie zadaje sobie tego pytania, jak ono się go nauczyło, kiedy się nauczyło, od kogo. Natomiast jeżeli dzieciak wypali z jakimś super smacznym kawałkiem w czasie niedzielnego obiadu przy wszystkich ciotkach, to natychmiast zaczyna się dochodzenie, gdzie on się tego nauczył, z kim on się zadaje, z kim się bawi. I wtedy zaczynamy analizować, skąd to dziecko się tego nauczyło, czy rozumie to, co mówi. I większą uwagę zwracamy na to, w jaki sposób nabywa się nowych słów i poznaje ich znaczenia. Zwróćmy uwagę na to, że większość dzieci na początku niekoniecznie rozumie znaczenie tych brzydkich słów. One nie wiedzą do końca, do jakich części anatomicznych one się odnoszą, albo jaka to osoba dokładnie jest tą osobą, która została nazwana. Wiedzą natomiast, że to jest coś, co się mówi, kiedy jest się złym. Wiedzą, że to jest coś bardzo nieuprzejmego i to należy powiedzieć komuś, kiedy się chce tą osobę obrazić. Bardzo szybko wyczuwają ten kontekst wokół całej sprawy, natomiast nie rozumieją bardzo dokładnie detali, a już na pewno nie potrafią tego pięknie i gramatycznie użyć w zdaniu, a często mają też duże problemy fonetyczne. Ze wszystkimi słowami są takie problemy. Na przykład większość dzieci, które mają powiedzmy 1,5 roku, 2, rozumie słowo rower, potrafi go pokazać, wie, o czym mówimy. Natomiast dwa ry w jednym wyrazie są barierą nie do przejścia, często nawet dla sześciolatków. Czasem da się wyłapać też taki przejściowy moment, kiedy dziecko w jakimś stopniu to słowo już poznało, ale jednak nie do końca i dlatego czasami bardzo śmiesznie go używa. Nigdy nie zapomnę na przykład takiej niesamowitej wymiany zdań między dwoma siedmiolatkami u mnie w czasie lekcji. Nie pamiętam dokładnie, czym jedno dziecko naraziło się drugiemu, ale to drugie oburzone powiedziało: musisz iść do psychologa. Obrażona dziewczynka od razu postanowiła dać jakąś mocną ripostę i powiedziała: a ty do internisty. W tym momencie chłopiec, który pierwszy zaczął z psychologiem, zrobił się cały czerwony i powiedział: a ty do pediatry. No potem już się zaczął oczywiście kwik. Proszę pani, a on mi powiedział, że ja muszę iść do pediatry. Te dzieci już wiedziały, że pediatra i internista to jakieś osoby, które zajmują się ludźmi, którzy mają problemy i że do nich właśnie należy się udać, jak się ma problemy. Jakiego rodzaju to są problemy, tego akurat nie wiedziały, ale to już jest to stadium, w którym to słowo zaczyna się oswajać i podejrzewam, że po kilku wizytach w jakichś tam przychodniach te dzieci już ustaliły dokładnie, czym zajmuje się pediatra i będą w stanie używać tych słów w bardzo normalny i precyzyjny sposób.
Od czasu, gdy dziecko usłyszy słowo rower po raz pierwszy, do momentu, kiedy będzie potrafiło je wymówić, dobrze odmienić w zdaniu i użyć w sensowny sposób, może minąć kilka lat. W przypadku innych słów może być to kilka tygodni lub kilka miesięcy. A czego my byśmy chcieli? My mamy listę słówek do unitu któregoś tam i chcielibyśmy od razu w ciągu tego samego dnia pierwszy raz usłyszeć to słowo i dojść do tego, że będziemy w stanie go używać w rozmowie. Owszem, czasem się zdarza, że tak się uda. Niektóre słowa wchodzą nam w jakiś magiczny sposób. Często tak nawiasem mówiąc dlatego, że już osłuchaliśmy się z tymi słowami gdzieś i choć nie zdajemy sobie z tego sprawy, gdzieś tam w jakiejś piosence czy w reklamie ono już zaczęło kiełkować w naszym umyśle. Tak często robią też poligloci, bo jeżeli są podobne słowa w zbliżonych językach, to część tej pracy mózg już wykonał i nie musi jej powtarzać. Tak na przykład, gdy uczyłam się portugalskiego, kiedy po raz pierwszy usłyszałam słowo também, od razu wiedziałam, jak go użyć. Zaczęłam go używać praktycznie automatycznie od razu po pierwszym usłyszeniu, dlatego że ono jest prawie identyczne jak słowo también po hiszpańsku. Używa się go identycznie, podobnie się pisze, to samo znaczy, brzmi bardzo podobnie. I wystarczyło mi usłyszeć je raz i cała ta praca, którą mój mózg wykonał przy poznawaniu hiszpańskiego słowa también, po prostu tym razem zaowocowała i udało się to wykorzystać jeszcze raz. Może też być tak, że nauczymy się jakiegoś słowa, kiedy jest nam naprawdę bardzo potrzebne na wyjeździe. Na przykład skręcimy sobie kostkę, musimy pójść do lekarza, musimy się dogadać i wtedy awaryjnie szybko musimy się nauczyć, jak jest kostka, jak jest boli, jak jest skręcić sobie. I w tym momencie ogarniamy te słowa bardzo szybko, często nawet na zawsze. Jeżeli sytuacja była bardzo nerwowa i trudna, to jest możliwe, że zapamiętamy te słowa i one będą w naszym czynnym słowniku. Niemniej jednak musimy pamiętać, to jest wyjątkowa sytuacja. I nie możemy oczekiwać tego, że z większością słów będzie dokładnie tak. Większość słów poznajemy jednak przez wszystkie te stadia lub prawie wszystkie. Czyli najpierw musimy o nich usłyszeć, później musimy je zobaczyć, później tak pomału, pomału z nimi porozmawiać, a zanim całkiem tą znajomość zacieśnimy, to minie sporo czasu, a niektórych z nich w ogóle nie warto poznawać. Bo przecież nie pijemy ze wszystkimi ludźmi, o których żeśmy słyszeli, czy ich widzieliśmy, a już na pewno nie od razu. I właśnie dlatego fakt, że słówek musimy się uczyć kilka razy często, że poznajemy je, wydaje nam się, że już je znamy, później się okazuje, że jednak nie przychodzą nam do głowy w porę. To jest zupełnie normalne, trzeba to zaakceptować i przestać z tym walczyć. A dlaczego z tym nie walczyć? Bo to jest strata czasu.
Jeżeli walczymy o nauczenie się słówek jak najszybciej, żeby te świeże słówka, takie jeszcze nieuleżane, niezaznajomione, natychmiast przeszły do tego poziomu, że możemy ich używać, to po prostu tracimy mnóstwo czasu i mnóstwo sił, które można by przeznaczyć na coś o wiele bardziej sensownego i coś o wiele bardziej pożytecznego dla naszej nauki języka. O wiele sensowniejszą strategią byłoby zwiększenie czasu, który spędzamy na słuchaniu, czytaniu, oglądaniu filmów, po prostu otaczaniu się językiem. I choć po obejrzeniu filmu nie będziemy mieli poczucia, że umiemy kolejnych 10 słów, tak naprawdę nasz mózg zrobi o wiele większą pracę, o wiele ważniejszą i bardziej pożyteczną. Po prostu mnóstwo słów zapadnie nam w tą pierwszą warstwę znajomości, a mianowicie słyszeliśmy o nich i zaczynamy je rozumieć. Jeżeli one będą pojawiały się w kontekście i będziemy w stanie sami domyślić się choć mniej więcej ich znaczenia, to to jest bardzo, bardzo ważny etap, który kiedyś sprawi, że będziemy w stanie rozumieć język i będziemy w stanie się nim posługiwać. Przecież małym dzieciom, które uczą się polskiego, nikt nie tłumaczy słów z polskiego na jakiś inny język, bo przecież nie ma takiej opcji. Tak więc nasz mózg jest wyposażony w taką funkcję, że jeżeli kilka razy, tutaj specjaliści mówią o 4 razach jako takiej średniej, ale to oczywiście jest bardzo orientacyjna liczba. Jeżeli 4 razy uda nam się to słowo zrozumieć na podstawie kontekstu, zrozumieć przekaz, który to słowo zawiera, to to słowo się samo zaczyna po prostu włączać do naszego leksykonu, najpierw jako słowo bierne, a jeżeli zaczniemy go używać, to stopniowo również stanie się naszym czynnym słowem. I to jest o wiele cenniejsze i o wiele ważniejsze niż wykucie całej listy słówek, które będziemy umieli tylko przez kilka dni, których nie będziemy w stanie wyłapać wystarczająco szybko, kiedy będziemy słuchali, a już na pewno nie będziemy w stanie użyć go, kiedy będziemy chcieli coś powiedzieć. Niektórych słów może nie uda Ci się wyłapać z kontekstu, tak bez żadnego przetłumaczenia i będzie trzeba w końcu sprawdzić je w słowniku albo kogoś się zapytać, ale wtedy prawdopodobnie wystarczy jedno spojrzenie na to znaczenie i to słowo już zostanie na zawsze w Twojej pamięci. Dlatego, że ono już funkcjonuje w Twoich zasobach językowych, jeszcze bez znaczenia, ale ten zestaw fonemów, ten dźwięk, ta forma gramatyczna już gdzieś tam pomału zaczęła kiełkować i zapuszczać korzenie i teraz wystarczy raz sprawdzić i to słowo już będzie Twoje. Natomiast jeżeli to jest obce słowo, którego nigdy nie słyszałeś wcześniej, które nie jest Ci do niczego potrzebne, to mózg po prostu broni się przed takim słowem. A mózg zawsze będzie działał ekonomicznie, bo taka jest jego biologiczna potrzeba i to zapewnia nam przeżycie. Dlatego starajmy się nie walczyć z tym, jak uczy się nasz mózg, starajmy się mu pomagać, a przynajmniej nie utrudniać.
Dlatego zamiast narzekać na swój brak talentu do języków, tłumaczyć się brakiem pamięci albo walczyć w głupi sposób, tracąc czas, po prostu daj sobie szansę. Otaczaj się językiem na co dzień. Staraj się słuchać mnóstwa różnych wypowiedzi. Może być po kilka razy tej samej, ale również, żeby była pewna różnorodność, żeby to już nie była jedna czytanka przez cały miesiąc. Pamiętaj, że nie musisz zapamiętać wszystkich słówek od razu. Właściwie to nigdy nawet nie musisz zapamiętać wszystkich słówek, a już na pewno nie musisz przenieść ich do języka czynnego. Słuchaj, słuchaj, czytaj, obserwuj i wyławiaj z tego tylko to, co jest ci w danym momencie potrzebne. Bo tak właśnie robimy po polsku. Kiedy uczymy się naszego ojczystego języka, przecież słyszymy całe mnóstwo słów. Mnóstwo z nich jest zupełnie niepotrzebne dziecku, które ma na przykład 2 czy 3 lata. I dziecko z całego tego morza różnych słów, opcji gramatycznych wyławia tylko to, co w danym momencie jest mu potrzebne. I tylko tym się interesuje, bo przecież słyszy, jak rodzice rozmawiają o polityce, o cenach i o podatkach, ale to nie znaczy, że akurat te słowa zapamiętają się temu dziecku. Raczej będą to te rzeczy, które dotyczą jego życia, które go interesują. I dlatego my też musimy robić dokładnie tak samo. Słuchać, słuchać całego morza różnych struktur gramatycznych, słownictwa, mieć dostęp do różnych akcentów, różnych melodii, a wybierzemy z tego to, co wybierze nasz mózg. On sam będzie wiedział, co jest nam potrzebne, pod warunkiem, że będziemy uczyć się w sposób naturalny, że słuchać będziemy nie po to, żeby nauczyć się języka, ale po to, żeby odebrać komunikat. Dlatego nie warto słuchać, wypisując wszystkie słówka, ale słuchanie w tle też nie załatwi sprawy. Musimy słuchać tak, żeby po prostu starać się odebrać komunikat, żeby starać się dowiedzieć, o czym mówi ten ktoś, kto mówi. I wtedy cała reszta zacznie dziać się niemal automatycznie. Oczywiście nie od razu. To nie jest tak, że jeżeli całe życie zakuwałeś słówka z kartki i spróbujesz od dzisiaj robić to, co właśnie powiedziałam, to pojutrze będziesz mieć niesamowite rezultaty. Jednak widzę, że uczniowie, którzy chodzą do mnie dłużej niż rok, dwa, zaczynają absorbować słowa tak po prostu przez skórę, sami i bez wysiłku. Nigdy nie daję im list słówek, nigdy nie robię kartkówek ze słówek. Ich słownictwo z całą pewnością nie jest uboższe niż ich rówieśników, którzy takie kartkówki mają. A w jakimś momencie zaczyna się to tak rozpędzać, że już sama nie wiem, skąd oni te słowa znają. Bo czasami tłumaczymy tekst i ja jestem przekonana, że takiego słowa jeszcze nigdy nie napotkaliśmy na lekcjach, a okazuje się, że prawie wszyscy je znają. Ono jakoś tak samo po prostu do głowy trafiło. I to samo może stać się też i z tobą, jeżeli przestaniesz walczyć, jeżeli pozwolisz sobie na to, że to słowo możemy kilka razy zapomnieć i kilka razy ono wróci, że nie wszystkie słowa się zapamięta w ogóle, że czasami to słowo potrzebuje trochę czasu, żeby się uleżeć.
No i oprócz tego trzeba też zapewnić sobie ten czas i te możliwości, a więc słuchajmy rzeczy, które zawierają też słowa, których nie znamy. Nie tylko tych naszych list słówek z unitu, gdzie tam są wszystkie słowa, które już w zasadzie zostały przetłumaczone. Nie, słuchajmy tych rzeczy takich trochę na wyrost. I nie przejmujmy się. Optymalny procent to jest chyba 70-80 słów na 100, które rozumiemy. A ta reszta niech sobie będzie nieznajoma i niech one sobie tam będą i niech nam nie przeszkadzają, bo w tym czasie zaczyna się już robić ta pierwsza warstwa rozumienia, a więc to takie słyszałam o nim i to musi trwać i my sobie na to musimy po prostu pozwolić. Jeżeli to zrobimy, nauka języka nagle stanie się o wiele łatwiejsza, o wiele przyjemniejsza. Odpadnie nam najbardziej paskudna część, te wkuwanie słówek z kartki. No a słuchanie ciekawych rzeczy, które nas interesują, no to jest przecież tylko czysta przyjemność. A teraz co ze słownictwem czynnym, bo przecież niektóre słowa musimy przeprowadzić do tej warstwy słownictwa, którą potrafimy użyć w kontekście, którą potrafimy użyć gramatycznie, które potrafimy prawidłowo wymówić i które bardzo szybko przyjdą nam do głowy w razie potrzeby. No cóż, jeżeli ktoś oglądał to wideo o tym, ile słów musisz znać, podlinkuję je w opisie, to wie, że tych słów tak naprawdę jest bardzo mały procent. Z tego, co musimy rozumieć, musimy czynnie używać naprawdę tylko bardzo małej części. A jak dowiedzieć się, która to część i które słowa warto wprowadzić do czynnego słownika? O tym powiem za tydzień, w najbliższą środę. A więc do zobaczenia.